Kiedyś zegar był bardzo ważny, zegar na wieży kościoła, no bo wiadomo, że ludzie nie mieli zegarków, więc każdy zerkał na tę wieżę kościoła, która jest godzina. E, dzisiaj to każdy ma zegarek i, i, i może jest mniej ważny. Ale przecież nie chodzi o kwestię praktyczną. Chodzi o to, żeby ocalić to, co, co jest nasze, co jest naszym dziedzictwem. A poza tym to są smaczki i to udało się taki smaczek, że tak powiem, wydobyć i uruchomić. Ja zastałem go tutaj na, na wieży kościoła jako taką kupkę złomu, a to było związane z tym, że różni fachowcy próbowali naprawiać ten zegar. No i nie bardzo to wychodziło, więc przywozili na szczęście w komplecie.
To jest zegar i to jest dzwonek. Dlaczego są dwie bęby? No? Zegar, dzwonek. Ten zegar był ostatni raz um, remontowany sześćdziesiąt lat temu.
Udało nam się znaleźć człowieka, który się tego podjął. To jest pan z Olsztyna. Muszę powiedzieć, zresztą on tak mówi, że, no, że miał troszeczkę kłopotu z tym zegarem. E, mój to jest stary mechanizm i, i dość oporny, ręcznie wykonywany przez kowala i to nie tylko, nie tylko te zewnętrzne tam elementy, ale także trybiki i, i różne inne elementy.
My mamy tutaj jedynie taki pełny mechaniczna konstrukcja, bo Torun, Kraków mają oczywiście metalowe zegar, mechanika jest nic nowego, ale nie mają tym ręczne
Naciąganie.
Czego my myślimy, to jest starsze, bo tutaj, tu jest, jest metal e, żelazny, ręczny, kowal robiony. I taki aktualny status jest taki miszmasz osiemnastego wieku, dziewiętnastego wieku, sto lat temu i, i aktualne. Konstrukcja jest pruskie, nie jest polskie prawie. To jest, co my myślimy, albo Dresdno, albo Berlin. Tu, jak ja mówię, tu było drewno.
Mhm.
E, I tu, tu był nie metal, to był sznurek, ne? Normalny sznurek. I tu było prawie minimum sto lat temu e, zmieniamy do, do metalu.
Zachował się napis tysiąc osiemset trzydzieści dwa, więc mamy niemal pewność, że on z tego, z tego roku jest tysiąc osiemset trzydziestego drugiego. Przy czym mówię, już były też pewne przeróbki w międzyczasie robione, zwłaszcza w latach siedemdziesiątych, kiedy usiłowano go uruchomić i, i tam już pewne rzeczy zostały dodane, ale on w zasadniczej części jest oryginalny. Gdyby zapytać, co jest tu najciekawsze, to myślę więźba dachowa. To jest to, co jest pierwsze, najciekawsze.
Ale ta więźba dachowa stanowi doskonałe tło dla zegara, który tutaj w Pucku jest od tysiąc osiemset trzydziestego roku. Starszy zegar niż nasz pucki spotkałem w Żarnowcu na wieży, ale już był w takiej szczątkowej formie. To był zegar sprzed wynalezienia wahadła. Ta wieża pamięta jeszcze pierwszy kościół pucki, a pierwszy kościół był romański. Do romańskiego kościoła przed rokiem tysiąc trzysta ósmym dobudowano właśnie tę wieżę i słusznie pan zauważył, że ona spełniała funkcję obronną, bo kasztelan pucki nie miał jeszcze zamku, a krzyżacy już zapuszczali się na te tereny, więc żeby w razie niebezpieczeństwa miał gdzie się schronić, to pobudowano wieżę, wieżę obronną. Zresztą to jest ciekawe, jak tu się popatrzy, to widać, że są dziury strzelnicze, one zostały za, zamurowane, żeby gołąbki nie wchodziły, ale one jeszcze są. Jest pierwotny układ snycerki, czyli te najstarsze więźby dachowe, jakie robiono, one miały storczykowy układ. I tutaj storczykowy układ jest w całości zachowany. Jak te drzewa były, musiały być stare i, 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 i dobre, to świadczy o tym, że kornik do dnia dzisiejszego nie odważa się je atakować.
Zobaczcie, to jest wszystko ręcznie. Wszystko, każdy nit jest wszystko ręcznie robione. To jest wydłubane dłutem, otwory kwadratowe i ścięte normalnie na pół okrągłu.
Mamy tutaj powieszone wyżej bardzo stare dzwony z tysiąc czterysta roku. To są niewielkie dzwony, ale dzwony z tysiąc czterysta roku. Zupełny ewenement, bo wiadomo, że Niemcy brali dzwony i przetapiali, wszystkie na, na kule szły. Tych, dziwna rzecz, nie przetopili. Nie przetopili też tego dzwonu, który stoi na dole. On jest z tysiąc sześćset piątego roku.